Z mojej strony chodzi zawsze w przypadku tak specyficznego przygotowania i tak specyficznej roli o dotarcie do tej prawdy. Wiadomo, że nie możemy, nie da się pokazać jej, jeśli nie robimy filmu dokumentalnego. Scenarzysta Krzysztof Rak mówi, że 95% tych scen miało miejsce. No tak, oczywiście, bo ja też pytałem, bo nie mogłem w to uwierzyć, bo ta historia tak płynie i jest tak atrakcyjna i obfituje w takie zwroty akcji, ale tak było, niektóre fakty są poprzesuwane.
To chyba wygląda tak, słuchajcie, że rzeczywiście klocki, których użyliśmy, mniej więcej w 90-90% są prawdziwe. Natomiast po to, żeby film był taki, jaki jest, po to, żebyśmy mogli go, żebyście wy mogli go oglądać tak po bożemu, żeby on mógł się podobać, jakoś płynąć. Te fakty są oczywiście nagięte w jakiś sposób, pozamieniane miejscami. No, takie naginanie rzeczywistości, żeby historia mogła dramaturgicznie płynąć we właściwym kierunku. Jak choćby to chyba doskonały przykład scena, kiedy nasz bohater, Tomek, tnie pacjenta na ulicy pod szpitalem. Sytuacja autentyczna, to się rzeczywiście zdarzyło, z tym, że w Stanach Zjednoczonych. Historia, która następuje później, czyli jakiś tam układ z kacykiem partyjnym, także miała miejsce, z tym, że zdarzenie, które do tego doprowadziło, było mniej atrakcyjne. Tym samym nagięliśmy rzeczywistość w taki sposób, żebyśmy mieli prawdziwą sytuację, która zdarzyła się w innym czasie, w innym miejscu i doprowadziła do tego, co się rzeczywiście zdarzyło. To tego rodzaju naginanie rzeczywistości, takie wybory musieliśmy podejmować i była to świetna zabawa.